Oho, jakiś dziwny nowy gatunek drzewa wyrósł przez noc na naszej farmie.
O, witaj, panie Wrono. Myślałam, że to pan Wrona.
A ja myślałam, że krowy robią mu, a nie bu.
Skąd jesteś?
Jestem ptakiem wędrownym.
Naprawdę zwiedziłaś cały świat?
Tak, wieżę Eiffla, krzywą wieżę w Pizie.
A, ja w sumie też zwiedziłem cały świat.
Może powinniśmy trochę go poznać, podróżować jak bocian.
Czy mogłabyś choć przez chwilę po prostu być normalną krową?
Panie Wrono, jesteś takim utalentowanym muzykiem.
Mama Mu wraca do domu.